Cześć, witam Was bardzo serdecznie, kanał Pogromcy Betów, kolejny odcinek właśnie wlatuje i kolejne typy, co za tym idzie oczywiście ode mnie dla Was, tak jak zawsze więcej typów, które nie znalazły się na odcinku, znaleźć możecie na grupie na Facebooku, a ja na samym początku pokażę kupon, który postawiliśmy wczoraj. Dziś zagramy sobie kolejny za 50 zł. Jest tego naprawdę sporo, wszystkie te wydarzenia są skumulowane dzisiaj w tym tygodniu, no i oczywiście oferta na te wydarzenia jest, bo stawiamy sobie na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam właśnie do zerknięcia na stronę ofertę oraz zakładkę promocje, bo tego tam naprawdę jest sporo. Wczoraj wspominałem o Super Game Jackpot, o 5 milionach w puli na kwiecień. No kwiecień się powoli kończy, dlatego musicie się spieszyć z tą promocją, ale cały czas można zakręcić super spinem, super przewaga cały czas obowiązuje, to jest flagowa promocja Superbet, bardzo, bardzo fajna sprawa. Zachęcam serdecznie, a jak będzie Wam mało, no to na końcu odcinka, każdego odcinka u nas do wygrania jest jeszcze 50 zł na zakłady sportowe na Superbet, więc warto poczekać do końca, tam mówię o całym konkursie i co trzeba zrobić. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, Wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymacie freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni Was cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. W opisie filmu również znajdziecie media społecznościowe, Instagram, tam jesteśmy, no oraz Facebook. Za dołączenie na grupę na Facebooku leci kolejne dwie dyszki na Superbet. Wystarczy odszukać post dla nowych użytkowników i tam napisać swój nick Superbet i to tyle, kolejne dwie dyszki, więc w sumie na odcinku do zgarnięcia jest ich aż 7, więc bardzo fajna sprawa. Dziś kolejne typy, mam ich 3, więc może nie przedłużajmy, zacznijmy typować. Łapeczka w górę i subskrypcja jest mile widziana, a my zaczynamy dziś od tenisa. Od tenisa jest turniej w Belgradzie i oczywiście gra w nim gospodarz tego turnieju, bo trzeba go tak nazwać. Novak Djokovic gra u siebie. No i mam nadzieję dla naszego typu i w ogóle dla całego turnieju, że wygra ten turniej, ponieważ mój typ brzmi dzisiaj jego zwycięstwo, ale nie tak prosto. Wejdźmy sobie w zakładkę tenis, kliknijmy dzisiaj, żeby ten tenis sobie przefiltrować, bo jest tego naprawdę sporo. Dzisiaj Djokovic zagra ze swoim rodakiem Laszlo Djere, Laszlo chyba, bo to się jest z bośniackiego zapożyczone. No i według mnie, tak jak pierwsze spotkanie w tym turnieju zaczął od wysokiego C, D, tak to się chyba mówi, tak i dziś według mnie z swoim przeciwnikiem niżej rozstawionym w rankingu wygra, ale ja dokładam do tego jeszcze, że wygra pierwszy set oraz całe spotkanie. Może przegrać drugi set, to dla naszego typu nic nie szkodzi, natomiast całe spotkanie zostanie zostanie po stronie Djokovica, tak? Po prostu je wygra. Laszlo Djere na ziemnych kortach nie radzi sobie jakoś zbyt dobrze, chociaż ostatnie spotkanie przegrane z Tsitsipasem, więc nie z byle kim. Novak Djokovic turniej w Monako zupełnie zaprzepaścił, dlatego dziś będzie się chciał jeszcze u siebie przed własną publicznością bardziej jej pokazać. Pierwsze spotkanie pokazuje wygrane 2-0, że tak też jest. Pierwszy set, mecz po kursie 1,31/1 idzie ode mnie jako pierwszy na kuponie, a drugim typem będzie siatkówka, więc od razu przejdźmy sobie do tej zakładki. Nie będzie to siatkówka polska, będzie to siatkówka włoska. Tam półfinał, play-off, walka o mistrza toczy się w najlepsze. No i Perugia, która w sumie to tego mistrza tylko w tym momencie warczy, bo już puchary europejskie poszły w zapomnienie. Zagra dzisiaj z Modeną. Aktualnie stan rywalizacji to 1-1. Dziś Modena może przechylić na swoją korzyść. Dlaczego tak uważam? Ponieważ poprzednie spotkanie wygrali oni 3-1 po blamażu w pierwszym spotkaniu u siebie. Dziś znów wracają do siebie i jest idealny moment na to, aby zakończyć rywalizację właśnie u siebie na hali przed własnymi kibicami. Kurs 1,40 na Perugię jest niski, zupełnie inaczej niż w poprzednim spotkaniu, ale co się dziwić, w poprzednim spotkaniu nie dość, że grali na wyjeździe, to jeszcze po przegranym meczu u siebie, a tutaj mamy dodatkowy atut, w końcu wrócił do formy najlepszy siatkarz świata, czyli Wilfredo Leon. Polak gra jak z nut, przynajmniej tak pokazywał to w poprzednim spotkaniu. Miejmy nadzieję, że i tu nie będzie inaczej. 1,40 na zwycięstwo Perugii leci ode mnie. No i ostatnie spotkanie to już piłka nożna i mecz, który znaleźć możecie w super ofercie na głównej stronie po podwyższonym kursie. Natomiast mnie ten kurs podwyższony aktualnie nie interesuje, chociaż i tak uważam, że Chelsea dziś z Arsenalem wygra. Dlaczego tak uważam? No Arsenal jest kompletnie bez formy. Ostatnie trzy spotkania to porażki. Crystal Palace, Brighton oraz Southampton 3-0, 1-2, 1-0. No nie uważam, żeby z Chelsea, która aktualnie odzyskuje swoją formę, dał radę Arsenal, nie Arsenal. Ja poszedłem jednak w nie tak ryzykowny i wysoki kurs i typ, poszedłem w bramki, a konkretnie bramki gości. Zejdę sobie tutaj na dół, rozwinę tą zakładkę, żeby więcej o niej powiedzieć. Druga drużyna, liczba goli. No i jak widzicie, mamy tutaj najwyższą linię 3,5, no niższą 1,5. My zagramy tą właśnie 1,5, ale zagramy poniżej jej, ponieważ uważam, że Arsenal Chelsea tych dwóch bramek w meczu nie będzie w stanie strzelić z prostej przyczyny, bo nie ma tam kto strzelić tych bramek. Te akcje przychodzą naprawdę bardzo ciężko. Arsenal jest bardzo, bardzo nieskuteczny. No i po prostu na szpicy nie ma takiej typowej dziewiątki w Arsenalu. Według mnie obrona Chelsea dzisiaj sobie poradzi, zwłaszcza że gramy na Stamford. To zamyka nasz kupon 1,32. Taki jest ostatni typ i kurs na kuponie.
Łączny 2,40, 50 zł wpisane. Postaw zakład. Czekamy, aż się zazieleni. Koniec, jestem winien wam mecz konkursowy, a jest taki bardzo fajny mecz, który zresztą też możecie znaleźć po podwyższonych kursach na głównej stronie. Mecz o Mistrzostwo Polski chyba, tak to trzeba powiedzieć. Pogoń Szczecin, Raków Częstochowa, dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem Superbet, no i nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Prosiłbym pod postem na Facebooku, który właśnie wlatuje na grupę, więc siłą rzeczy na grupie też trzeba być. I to by było na tyle. Na dzisiejszym odcinku ja zapraszam na grupę po więcej typów. No i jutro o 13:00, jak zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i zieloności.